Kończy się właśnie część inwestycji drogowych, które rozpoczęły się na przełomie tego roku w Dzierżoniowie. Między innymi oddane zostanie nowe rondo powstałe na byłym skrzyżowaniu ulic Piłsudskiego i Daszyńskiego. Zamknięte skrzyżowanie było sporą uciążliwością dla wszystkich poruszających się w okolicy centrum.
To rondo będzie otwarte od wtorku szesnastego czerwca. Wiąże się to z tym, że no będzie tam łatwiejszy przejazd już na tym kierunku ulicy Daszyńskiego i, i ulicy Piłsudskiego. Natomiast zostanie otwarty odcinek ulicy Piłsudskiego, teraz remontowany właśnie od tego ronda do ulicy Wrocławskiej, ale zamykamy no niestety od ulicy Wrocławskiej do ulicy Batalionów Chłopskich. I ta inwestycja też będzie zakończona do, do połowy września, więc proszę się uzbroić w cierpliwość. Myślę, że już coraz łatwiej się będzie jeździło po Dzierżoniowie. No trzeba tę pracę wykonać. Też zostanie zmieniona organizacja ruchu. Też proszę Państwa, żeby śledzić to wszystko na, na portalach internetowych, na naszej stronie internetowej czy, czy w mediach lokalnych.
Zakończyła się również przebudowa jednej z najważniejszych dróg w mieście Batalionów Chłopskich. Obecnie trwają prace porządkowe na odcinku od ulicy Ząbkowickiej do mostu na wysokości Młyna.
Jak Państwo zauważyliście, został otwarty odcinek ulicy Batalionów Chłopskich od Młyna do skrzyżowania z ulicą Ząbkowicką. Droga już jest otwarta w obu kierunkach, trwają jeszcze prace wykończeniowe związane z oznakowaniem, związane z zielenią, tą infrastrukturą okołodrogową, ale za chwilkę już droga będzie docelowo zakończona i tam ruch będzie się odbywał normalnie.
Następną inwestycją w tym rejonie będzie remont drogi od skrzyżowania z ulicą Ząbkowicką do Ronda Żołnierzy Wyklętych oraz od skrzyżowania ulic Wierzbowej i Andersa do Ronda Czeskiego.
To oczywiście nie koniec, bo wykonawca przechodzi na kolejny odcinek, czyli od tego skrzyżowania z ulicą Ząbkowicką. Ulica Bielawska tym razem będzie wykonywana, modernizowana aż do ronda Żołnierzy Wyklętych przy supermarkecie Aldi. W tej chwili, jadąc w kierunku Wrocławia, zamknięta jest prawa strona tej drogi, ruch dwukierunkowy odbywa się po lewej stronie i taka sytuacja będzie miała miejsce do września tego roku. We wrześniu zostanie zamieniona ta, ta strona, gdzie teraz się jeździ, będzie remontowana, a już wyremontowaną drogą będziemy jeździli w dwa kierunki i do października ma być otwarty już ten odcinek docelowo. Następnym elementem remontu tego ciągu drogi wojewódzkiej trzysta osiemdziesiąt dwa będzie wykonywanie ulicy Batalionów Chłopskich na odcinku właśnie od ulicy Wierzbowej Andersa, od tego skrzyżowania do Ronda Czeskiego. To jest odcinek trzystumetrowy. Jesteśmy teraz na etapie postępowania przetargowego. Tam zakres tych prac nie będzie tak duży jak na tym odcinku teraz otwartym i też do, do, do jesieni, do końca października ta droga zostanie zmodernizowana.
Zmieni się też organizacja ruchu w rynku, do którego znów będzie można wjeżdżać ulicą Klasztorną. Wyjazd z rynku prowadzony będzie ulicami Bohaterów Getta, Przedmieście, Miodową i Ząbkowicką. Ulica Wrocławska będzie dwukierunkowa, ale wjechać i wyjechać z niej będziemy mogli wyłącznie od ulicy Piastowskiej.